Witam bardzo serdecznie wszystkich kibiców polskiej piłki ręcznej. Przed nami mecz w ramach piętnastej serii gier P G N I G Superligi Mężczyzn K S S P R Chrobry Głogów kontra Piotrkowianin Piotrków Trybunalski. Nazywam się Adam Malina, zapraszam na ten ciekawie zapowiadający się pojedynek. W pierwszych meczach rundy rewanżowej zarówno Chrobry, jak i Piotrkowianin przegrali swoje spotkania. Zabiega na drugi obrót Piotrek Swat, Jędraszczyk, rzut niecelny i wznawia grę bramkarz Chrobrego. Gospodarze przed szansą na otworzenie wyniku w dzisiejszym spotkaniu i tak też się dzieje za sprawą Pawła Paterka. Niepilnowany zupełnie błąd obrony ewidentny, zamienia tę akcję na gola Jakub Orpik. Podwyższyli we dwóch, tym samym zostawiając bez opieki obrotowego, a teraz kapitalnie Anton Derewiankin. Jędraszczyk, już Szopa powraca na swoją pozycję. Jędraszczyk. Więcej miejsca teraz dla Piotrka Swata i fantastycznie wykończony atak. Tilte, jest miejsce dla Paterka, poszedł na zewnątrz. Jureckiego, jest miejsce, Jędraszczyk zaaplikował z Pacześnym, jeszcze raz Matuszak! Fantastyczne wejście. Od piłki Kowalski, no zupełnie teraz odpuszczony Marcin Szopak. Mam wrażenie, że można tutaj było szukać rzutu. Inaczej rozwiązali ten atak goście z Piotrkowa, Adam Pacześny. Kowalski jeden na jeden z Kibą, Anton Derewiankin. Udana obrona, daje impuls swojej drużynie. Tadej, ależ przegląd pola, znakomicie wypatrzony. Paterek mocno na zewnątrz, Matuszak, wypracowana pozycja dla Kosznika, ależ zakończył ten atak prawo skrzydłowy. Zrobiło nam się głośniej w hali Chrobrego. Trener Jurecki udziela tutaj wskazówek przy linii, a teraz no za darmo oddana piłka do Surosza i wykańcza ten atak Kamil Mosiołek. Ostatnie dwadzieścia sekund rywalizacji w pierwszej części meczu. Damian Chmurski, kapitalna interwencja i to Piotrkowianin przed szansą na objęcie prowadzenia. Na koniec pierwszej części meczu trzeba rzucać Mosiołek, ale to jest mecz bramkarzy. Derewiankin broni, Klinger, jeszcze kilka sekund, czy zdąży Chrobry? Nie zdąży, ponieważ interweniuje Damian Chmurski. Żówka od piłki. Mnóstwo teraz miejsca, no i fantastyczny rzut. No i Chrobry może zaraz prowadzić różnicą dwóch trafień. Tak też się dzieje. Teraz należałoby poszukać może gry ze skrzydłem, ale inaczej sprawy w swoje ręce wziął Paweł Paterek.
W prawym dolnym rogu, rogu ekranu widzicie Państwo grafikę przypominającą o możliwości wyboru zawodnika meczu. Matuszak, Matuszak! Wyśmienity! Ale proszę zobaczyć, co wyprawia dzisiaj Anton Derewiankin. Surosz, Mosiołek, Jędraszczyk, wysoko wychodzi Skiba. Ależ teraz wykończenie akcji przez grającego z numerem trzydziestym trzecim Kamila Mosiołka. Myślę, że Chrobry będzie też próbował wyrzucić któregoś z zawodników zespołu gości na dwie minuty, a w międzyczasie bramka Mosiołek, jest pozycja na skrzydle, ale jest Anton Derewiankin. Czy to w momencie, kiedy z akcji bramkarze dobrze interweniują, a gdzieś ta piłka jednak znów spada w ręce jednego z atakujących, Anton Derewiankin. Dadej, już przy nim jest Piotrek Jędraszczyk. Matuszak! Jędraszczyk postraszył rzutem z biodra. Filip Surosz, piękne trafienie po długim rogu, które jest, można powiedzieć, na otarcie łez, ponieważ po bardzo dobrej pierwszej połowie Piotrkowianin przespał gdzieś początek drugiej części meczu i ostatecznie przegrywa trzydzieści pięć do trzydziestu jeden. Tomasz Kosznik jednak zostaje zawodnikiem tego spotkania. Dobre zawody, dużo ładnych bramek. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Nazywam się Adam Malina i życzę Państwu udanego wieczoru z polską piłką ręczną. Do usłyszenia.